Monika Gering, witam Państwa w piątkowym wydaniu Gościa Tygodnia. Dziś moim Państwa gościem jest profesor Jacek Moll, wielki profesor od małych serduszek. Panie profesorze, jest Pan kardiochirurgiem, proszę coś powiedzieć o swojej pracy. Dlaczego Pan został też kardiochirurgiem?
Zostałem dlatego, że no troszkę, troszkę powiązania rodzinne, chociaż prawdę mówiąc broniłem się przed tym, bo skończyłem najpierw Politechnikę, a dopiero później planując zresztą po tych studiach politechnicznych, żeby być inżynierem pracującym dla medycyny, ale jak zobaczyłem rzeczywiście, jak to funkcjonuje, mój ojciec był kardiochirurgiem, w związku z czym miałem łatwość, prawda, przebywania w szpitalu na sali operacyjnej. Zaczęło mnie to tak wciągać, że porzuciłem jakby tą myśl pracy jako inżynier i po ukończeniu studiów medycznych zacząłem pracować jako lekarz, właśnie chirurg, a w końcu kardiochirurg. Także to jest, to jest niezwykle wciągające, pociągające, a szczególnie kardiochirurgia dziecięca, o której marzył mój ojciec, ale wtedy nie można było tego spełnić, ponieważ nie było urządzeń, które by pozwalały na operowanie tych najbardziej złożonych wad serca, a one muszą być operowane u malutkich dzieci, w związku z czym w tym, wtedy, kiedy stworzyły się warunki techniczne do tego, żeby względnie bezpiecznie operować małe dzieci, szczególnie noworodki, niemowlęta, no wtedy kardiochirurgia dziecięca zaczęła gwałtownie się rozwijać i ja właśnie ta dziedzina mnie tak zafascynowała, że postanowiłem zostać kardiochirurgiem dziecięcym.
Jakimi pacjentami są dzieci? Jak się z nimi pracuje?
Całe szczęście, że pracuję z dziećmi, bo nie mam tych problemów, które są z osobami dorosłymi. Dzieciom, oczywiście, że ja muszę współpracować z dorosłymi, z rodzicami, ale co innego jest tłumaczyć pewne rzeczy pacjentowi bezpośrednio, a co innego rodzicowi. Natomiast dzieci są niezwykle wdzięcznymi pacjentami. Dlaczego? Dlatego, że przebieg gojenia, regeneracja następuje znacznie szybciej i natomiast jest innym, to znaczy z drugiej strony patrząc, jest to o tyle trudne, że dzieci mają bardzo złożone wady serca i nie zawsze te wady są takie, które możemy wyleczyć, bo u pacjenta jak wymaga wymiany zastawki, wymieni się ją na sztuczną czy naprawi, no to można powiedzieć, że, że jest wyleczony przynajmniej na jakiś czas. Natomiast my mamy takie złożone wady, których nie da się jakby nigdy do końca wyleczyć, serca jednokomorowe. No nie jesteśmy w stanie, prawda, dołożyć drugiej komory. No można myśleć o przeszczepie, ale przeszczepy u dzieci są bardzo źle tolerowane i, i stwarzają wiele ogromnych problemów. Natomiast my robimy wszystko, żeby dzieci nawet z tymi sercami jednokomorowymi mogły żyć jak najdłużej, żeby mogły dojść do wieku dorosłego i wtedy nawet jeżeli trzeba przeszczepić serce, to już jest to mniejszy problem. Ale są to bardzo złożone wady i dlatego to jest fascynujące. Każda, każda wada, mimo że są pewne grupy wad, nazywa się tak samo, jest inna. Każde dziecko jest inne. I w związku z czym jest to coś, co, co rzeczywiście jest, jest bardzo takie wciągające, pociągające, a z drugiej strony no, z kolei trudne i ryzykowne. I to jest ten słaby punkt <laughs> niestety operowania dzieci z ciężkimi wadami serca, że co jakiś czas niestety pacjent nie przeżyje i wtedy to obciążenie spływa na kardiochirurga, ale trzeba się jakoś z tego otrząsnąć. Ja mówię, że dzięki temu, że mamy tak dużo pracy, my jesteśmy w stanie funkcjonować po śmierci wcześniej operowanego dziecka. Bo czasami jest tak, że dziecko umrze po operacji, a trzeba następne operować i wtedy trzeba koniecznie myśleć o tym następnym, skupić się na tym, co się dzieje i, i nie myśleć o tym, co się, co się stało. Dopiero później to wraca. Niestety to obciąża, prawda, nas bardzo psychicznie i odbija się w pewien sposób. No ale niestety tak jest na całym świecie, że nie wszyscy pacjenci, nie, nie wszystkich uda się uratować. Natomiast ta satysfakcja z tego, że ratujemy dzieci z najcięższymi wadami, pozwala nam na to, żeby dalej można było względnie normalnie funkcjonować.
Czy możemy powiedzieć, że teraz rodzi się więcej dzieci z wadami serca, czy po prostu wcześniej one nie były wykrywane?
Na, to znaczy te, te statystyki mogą być trochę mylące. Generalnie rodzi się tyle samo dzieci z wadami serca, natomiast dawniej albo nie były wykrywane, dzieci umierały niezdiagnozowane, to te wcześniejsze czasy. Później były zdiagnozowane, ale w niektórych wadach mówiło się, no takiej wady nie można zoperować, prawda, bo jest, bo jest zbyt ryzykowna operacja albo niemożliwa. W tej chwili po prostu operujemy prawie wszystkie dzieci z wadami, które się urodzą, w związku z czym wydaje się, że jest ich więcej. Ale to populacja jest podobna i czasami tylko bywa tak, że jakiś czynnik dodatkowy zadziała, że dzieci z wadami serca rodzi się więcej, ale mniej więcej to, to jest tyle samo, tyle tylko, że dawniej po prostu te dzieci umierały i nikt nawet czasami nie wiedzieli, że dziecko miało wadę serca, bo umarło. Natomiast w tej chwili diagnostyka prenatalna spowodowała to, że jeszcze przed urodzeniem dziecka można wadę zdiagnozować i, i wtedy kierować do odpowiedniego leczenia, co jest ogromnie ważne, bo to stwarza możliwości lepszego stanu pacjenta przed operacją, a również transportu do miejsca, bo tak jak my jesteśmy jedynym szpitalem w Polsce, gdzie matka może urodzić dziecko i w tym samym szpitalu można dziecko zoperować.
No właśnie trafiają do pana na stół takie dopiero narodzone dzieci, noworodki.
Tak, tak, tak. I, i dlatego my mamy tak dużo tych dzieci, że właśnie mają matki prenatalną diagnostykę, jest wada wrodzona, prawda, zdiagnozowana i wtedy dziecko jest rodzone w naszym szpitalu w części ginekologiczno-położniczej i po urodzeniu oczywiście diagnostyka jest powtarzana, bo musimy sprawdzić, czy, czy na pewno jest taka, a nie inna wada. I, i dziecko jest kwalifikowane w zależności od tego, czy trzeba bardzo wcześnie operować zaraz po urodzeniu, czy troszkę później, takie dziecko jest operowane. Także to jest ogromny postęp.
Ale sam pan powiedział, że liczy się czas, że im szybciej, tym lepiej.
Liczy się czas, to znaczy nie zawsze, bo nie wszystkie wady muszą być operowane zaraz po urodzeniu dziecka i czasami wyczekujemy, prawda, żeby dziecko było większe, żeby znaleźć ten złoty środek, kiedy dziecko zoperować, bo Operowanie noworodka jest obarczone jednak większym ryzykiem, ale z drugiej strony, jeżeli nie zoperujemy noworodka takie, z taką wadą, która musi być w tym okresie zoperowana, to ryzyko się zwiększa. W związku z czym musimy tak ustawiać czas operacji, żeby ryzyko operowania pacjenta było jak najmniejsze.
Pan dyrektor powiedział, że mieć takiego profesora pod swoimi skrzydłami to skarb. E, skarbem też nazywają pana rodzice dzieci, których pan operował, ponieważ pan potrafi do nich dotrzeć, wytłumaczyć im to. To jest bardzo ważny taki ludzki kontakt z rodzicem.
No jest, jest, jest to konieczne, dlatego no, przede wszystkim to się opiera na pewnym zaufaniu. Rodzice muszą mieć zaufanie do nas. Oczywiście, że dobrze wiedzą również o tym, że część dzieci umiera, ale ponieważ na świecie wszędzie tak jest i są wady, które szczególnie jeżeli dziecko jest, prawda, wysyłane do innych ośrodków i inne ośrodki nie podejmują się, a przybywa do nas, ja się podejmuję takiej operacji i nawet jeżeli dziecko nie przeżyje, to wielokrotnie była sytuacja taka, że mimo, że dziecko nie przeżyło, rodzice mi dziękowali, co, co mnie podbudowuje i daje możliwość dalszych działań, bo inaczej to, to byłoby bardzo, bardzo trudno, a jednak, jednak no, ryzyko, ryzyko tych naszych operacji jest, jest duże wciąż i tak jest na całym świecie niestety.
Te akcje jak ta powodują, że serce rośnie tak naprawdę, kiedy znajdują się ludzie, którzy chcą pomóc też panu, bo wiemy, że rozbudowuje się kolejny oddział powstaje.
Tak, tak, ponieważ te potrzeby są ogromne, my nie możemy wyoperować tych wszystkich pacjentów, którzy do nas przybywają. Wystąpiłem do Ministerstwa Zdrowia parę lat temu, żeby nam przydzielili pieniądze na rozbudowę i w tej chwili już dochodzimy prawie że do końcówki tej, tej rozbudowy, także liczę, że w przyszłym roku gdzieś koło marca uruchomimy naszą działalność i wtedy będziemy mogli operować znacznie więcej pacjentów, zmniejszą się kolejki oczekujących na operację, będziemy mogli właśnie wtedy w najbardziej właściwym czasie operować tych pacjentów. Także to, to jest, to jest konieczne, i, ale również wiemy, że pieniędzy będzie brakowało i dlatego każda taka działalność jak Przyjaciółek Świata jest ogromnie ważna i te pieniądze, które są zbierane, będą służyły naszym pacjentom.
Dziękuję panu za rozmowę, dziękuję państwu za uwagę. Profesor Jacek Moll był dziś moim państwa gościem. Dziękuję.